Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja mam na imię Marta. Jestem optometrystką, ortoptystką oraz właścicielką salonów optycznych OPTYK Studio. Od ośmiu lat spotykam się z Państwem w moim gabinecie optometrycznym i od ośmiu lat służę Państwu pomocą. W czasie takich wizyt, w czasie takich spotkań zadajecie Państwo bardzo często mnóstwo pytań dotyczących profilaktyki zdrowia oczu. Pytacie, jak dbać o oczy, jak chronić swój wzrok, jak chronić się przed chorobami oczu. Dzisiaj w cyklu pytania i odpowiedzi postanowiłam zająć się tematem ochrony oczu przed promieniowaniem ultrafioletowym. Temat dosyć istotny i ważny, ponieważ tak naprawdę ochrona przed promieniowaniem ultrafioletowym dotyczy nas przez cały rok, nie tylko wtedy, kiedy świeci mocno, intensywnie słońce. Pamiętajcie Państwo, że ono świeci tak naprawdę cały czas, przez cały rok i tak naprawdę mamy do czynienia z tym słońcem każdego dnia, kiedy wychodzimy na zewnątrz. Tak więc warto tę tematykę poruszyć, warto o tym parę słów Państwu opowiedzieć. Myślę, że trzeba sobie zacząć od pytania, czym jest promieniowanie ultrafioletowe. Promieniowanie ultrafioletowe to spektrum światła słonecznego o ultrakrótkiej długości fali. To słońce emituje promieniowanie U V. Promieniowanie U V składa się z trzech zakresów: U V A, U V B i U V C. Do nas dociera U V A i U V B, U V C jest pochłaniane całkowicie przez atmosferę. Proporcjonalnie U V A to dziewięćdziesiąt pięć procent, a U V B to pięć procent. Promieniowanie ultrafioletowe jest bardzo groźne dla naszego zdrowia. Zagraża, jak wiele z Państwa wie, na sto procent naszej skórze i to bardzo, ale również zagraża naszym oczom. Trzeba o tym pamiętać. Promieniowanie ultrafioletowe w zakresie U V A bardzo zagraża naszej siatkówce, może doprowadzić do rozwoju A M D, czyli tak zwanego zwyrodnienia plamki na siatkówce. Jest to miejsce naszego centralnego widzenia. Tak naprawdę najważniejsze, dzięki temu widzimy w ciągu dnia i widzimy kolory. Natomiast promieniowanie U V B niestety w dużej mierze zagraża naszej rogówce, może ją poparzyć, przyspiesza również rozwój zaćmy. Więc jak Państwo słyszycie, promieniowanie ultrafioletowe jest dla naszych oczu naprawdę bardzo groźne, może doprowadzić do wielu chorób. Przyczynia się również do osłabiania prawidłowej pracy naszych powiek, zarówno powieki górnej, jak i powieki dolnej, czyli może przyspieszać starzenie, może doprowadzać do zwiotczenia i może prowadzić do tego, że nagle zaczynają nam opadać powieki I pytamy się sami siebie, skąd to się wzięło, wcześniej tak nie miałem, a teraz tak jest. To właśnie bardzo w dużej mierze przez promieniowanie ultrafioletowe. Może doprowadzić również do odwinięcia dolnej powieki. Tak więc jak Państwo słyszycie, naprawdę warto chronić się przed promieniowaniem ultrafioletowym. Ma to sens, ma to duże znaczenie. W przyszłości na pewno Państwo sobie tego będziecie pilnować, a warto rozpocząć to już teraz, ponieważ pewne zmiany, które nastąpiły wskutek promieniowania ultrafioletowego, są już po prostu nie do cofnięcia. Tak? I pytanie teraz naradza się proste. Jak chronić oczy przed promieniowaniem ultrafioletowym? Odpowiedź też jest prosta. Po prostu musimy zakładać okulary przeciwsłoneczne. Okulary, które będą nas w stu procentach chronić przed promieniowaniem ultrafioletowym. Warto tutaj wspomnieć, że to naprawdę powinny być dobre okulary. Nie kupujcie Państwo okularów słonecznych w sieciówkach, w sklepach dyskontowych, w sklepach spożywczych, bo tego teraz coraz więcej się pojawia. Postawcie raczej na salony optyczne i zróbcie to dobrze, po prostu. Jeżeli chodzi o okulary słoneczne, to poza tym, że powinny być estetyczne, fajne, oryginalne, ciekawe, zgodne z trendami, to to, co jest istotne i ważne, to powinny być po prostu bezpieczne. Powinny mieć odpowiednie filtry, powinny być prawidłowo zbudowane, czyli im lepsza, im większa tarcza okularowa, tym lepiej, i powinny po prostu gwarantować, że będą miały stuprocentową ochronę. Za chwilę pokażę Państwu kilka modeli, bo okulary słoneczne w tej chwili mogą być i bardzo, bardzo modne, ale również połączone z wieloma elementami, które powodują, że ta ochrona jest jeszcze lepsza. Jeżeli chodzi o filtry zabezpieczające, to w zasadzie rozkładają się one w taki sposób, że wszystkie okulary słoneczne powinny mieć filtry zabezpieczające w zakresie ochrony przed U V A i U V B. I tak możemy rozróżnić cztery kategorie, czyli mamy filtr od jeden do czterech. Najczęściej spotykaną i najczęściej najpopularniejszą kategorią to jest kategoria filtru trzy. Dlaczego? Dlatego, że jest ona optymalna. Nadaje się do prowadzenia auta, nadaje się do uprawiania sportów. Soczewka jest odpowiednio przyciemniona, ale emituje też odpowiednią ilość światła. Filtry kategorii jeden i dwa to jest od piętnastu do czterdziestu pięciu procent ochrony. Filtr kategorii cztery to jest filtr, który stosujemy tylko i wyłącznie w wyjątkowych sytuacjach, czyli w sytuacjach takich, kiedy mamy do czynienia ze sportami ekstremalnymi, na przykład wyjście na Mount Everest, czyli bardzo wysokie góry, bardzo dużo śniegu, bo tam jest przepuszczalność na poziomie ośmiu procent tylko i wyłącznie światła, więc jest ona tak naprawdę bardzo, bardzo mała. Absolutnie nie nadaje się do tego, żeby prowadzić w nich samochód. Tak więc najczęściej stosowanym filtrem dla ogółu społeczeństwa to jest filtr kategorii trzeciej. W tej chwili pokażę Państwu kilka fajnych rzeczy, jeżeli chodzi o przeciwsłoneczne okulary, żebyście mogli też zobaczyć, jak to wygląda, bo zarówno w kwestii modowej, jak i estetycznej, jak i trendowej bardzo dużo się pozmieniało i naprawdę można wybierać i przebierać do woli. I tak chciałam Państwu pokazać kilka fajnych, naprawdę ciekawych modeli. A to przejdziemy do prezentacji. Tak. Duża tarcza okularowa, trendy dwa tysiące dwudziesty. Tu macie Państwo ciekawą, ciekawą rzecz, mianowicie okulary przeciwsłoneczne z filtrem kategorii trzy, z lustrem i z polaryzacją. Za chwilę opowiem o tym, co jest polaryzacja, czy jest potrzebna, dla kogo polaryzacja i wszystko, co tej polaryzacji dotyczy. Także tu możecie sobie Państwo zobaczyć. Świetna sprawa, naprawdę rewelacyjna rzecz. Są też tego typu. Też mamy lustro, duża tarcza okularowa i tak samo jak przed chwilą tym, co prezentowałam, lustro mieni się na różne barwy w zależności od tego, gdzie spojrzę. Polaryzacja, filtr kategorii trzeciej. Też top trendy dwa tysiące dwudziesty. A tutaj innego rodzaju rozwiązanie, to co przed chwilą pokazywałam, to była płyta. Tutaj mamy metalowe okulary przeciwsłoneczne, już bez lustra, filtr kategorii trzeciej, ale jest polaryzacja. W zasadzie w tej chwili w większości okularów przeciwsłonecznych polaryzacja zaczyna być standardem. Do tej pory polaryzacja była stosowana przede wszystkim w okularach sportowych, przeznaczonych właśnie dla ludzi, którzy uprawiają różnego rodzaju sporty, przeznaczonych dla ludzi, którzy pasjonują się sportami wodnymi i wszelkiego rodzaju hobby związanymi z wodą, a w tej chwili zaczyna być na szczęście złotym standardem generalnie w większości okularów przeciwsłonecznych.
I to już jest ostatni model okularów słonecznych, jaki chciałam Wam w tym filmie pokazać. Pamiętajcie, że okulary przeciwsłoneczne to jest temat rzeka, moglibyśmy o nim opowiadać długo, pokazywać bym Wam mogła naprawdę przeróżne modele, przeróżne wzornictwo. Zanim przejdziemy do tematu związanego z polaryzacją, chciałam wspomnieć ważną rzecz, że okulary przeciwsłoneczne mają różnego rodzaju kolory soczewek. Stosuje się zasadę, że naturalne kolory to kolory ziemi, czyli szary, brązowy i zielony. I to każdy z Państwa musi sobie ocenić, jaki kolor jest dla niego kolorem właściwym, kolorem idealnym, takim, przez który patrzeć się będzie najlepiej. To akurat jeżeli chodzi o kolorystykę szkieł, jest bardzo indywidualna sprawa i należałoby zrobić to taki subiektywny przegląd, poprosić optyka o możliwość sprawdzenia i przymierzenia w różnej kolorystyce szkieł i ocenienia, kiedy patrzy się, przez które patrzy się nam tak naprawdę najlepiej. A teraz temat polaryzacji. Bardzo ważny temat, ponieważ tak jak mówię i to mnie bardzo cieszy, polaryzacja zaczęła być złotym standardem. Promienie świetlne, kiedy padają na gładką powierzchnię, ulegają rozproszeniu i odbiciu w dwóch kierunkach, pionowym i poziomym. Dla nas wartościowe to te promienie, które padają pionowo. Dzięki nim dostarczamy sobie informacji na temat kształtów i barw. Poziome promienie ulegają odbiciu i powodują, że powstają jakby białe plamy, białe refleksy. Te refleksy w okularach bez polaryzacji mogą nas po prostu oślepiać. Okulary z polaryzacją powodują, że zostają odcięte te poziome promienie i zwiększają nam kontrast, poprawiają jakość obrazu. Tak więc reasumując, polaryzacja porządkuje światło w pionowej płaszczyźnie, odcina poziome promienie świetlne, poprawia jakość, poprawia kontrast i dostarcza nam lepsze informacji na temat obrazu, który dociera do naszego oka. Tak więc myślę, że polaryzacja to naprawdę rzecz warta uwagi, godna polecenia praktycznie każdemu. Nie ma osób, której nie można by było chyba polecić polaryzacji. Producenci zwracają uwagę, to jest chyba tylko jeden, jedyny taki moment, w którym trzeba by się było zastanowić nad polaryzacją. Zwracają uwagę na połączenie polaryzacji i jazdy na nartach. Jest obawa taka, że w okularach z polaryzacją możemy nie zaobserwować oblodzeń. Więc możliwe, że jest to taki jeden detal, jeden element, w którym no, nad tą polaryzacją być może trzeba byłoby się zastanowić, nie zawsze jest w takich warunkach idealna. Do sprawdzenia przez Państwa. Ja jeżdżę w goglach z polaryzacją, jestem z nich zadowolona. Natomiast w związku z tym, że mamy takie informacje od producentów, to no, warto zwrócić na to uwagę.